Teraz przynajmniej wiem, dlaczego chcieli mnie tam wyciągnąć, żeby tam pójść.
Testujemy tradycyjne gambijskie jedzonko.
Proszę?
Wszyscy jedzą z jednego talerza generalnie.
Gdzie do końca? Gdzie do...
No, tam gdzie mieli.
Nie, nie.
A, za.
Jakieś dwieście trzysta metrów za tym cyplem Papież kupił sobie działkę.
Dobra.
Już ma tam wyczyszczoną.
No to. Malaria cię nie chwyci, jak komar na tobie siądzie, to jest od razu trup. No, komar to jest moskito. No, snake. To.
Nie?
No.
Edziu chyba mówił o jakichś komarach zabójcach, którzy, którzy, które mają przylecieć za chwilę i przy...
Tak, że jak, że jak moskito usiądzie na Edziu teraz, to jest od razu trup.
Eee, no ty nie, nie, ty to mówiłeś zupełnie inaczej. Powiedziałeś, że zaraz przyleci komar, który ugryzie Edka i Edek umrze.
O kurwa. To nie, nie o to chodziło.
A no widzisz, to jest, to jest bardzo poważny błąd, bo zupełnie...
Nie o to chodziło. Wytłu, wytłumacz, żeby to, to głupio nie wyglądało.
I, I tak będzie do dupy to wyglądało i tak, Edziu, nie tłumacz się.
Wytłumacz, że źle powiedziałem.
Poza tym tu wsiadła mucha i proponuję się szybko na nią rzucić, bo zaraz ucieknie.
When you go back, Poland, more Poland is come. Here. More people come.
He got the, he got the hand for this.
More people come here. Yes.
Idę.
Ja website table.
Idę.
I will.
O, a teraz, o teraz, teraz filmuj.
W międzyczasie dziewczyna przyniosła banany. Za... Nie wiem, ile to kosztowały te banany, ale chcemy spróbować bananów. A teraz Ventos pokaże nam, jak się przyrządza kokosa.
To filmuj. No to zdrowie kokosa.
<laughs> Zdrowie!
Prawdziwego kokosa.
Jak?
To, to jest na ugaszenie pragnienia, nie ma nic lepszego.
Dla mnie super. Tak, to jest coś niesamowitego.
A smak jest taki, jaki jest, no to, to jak pierwszy raz się...
Smak jest kokosa, no ale co byś chciał, żeby to malinowe było? Edziu, znowu się czepiasz, no znowu, no.
No właśnie, prawda?
Ale Norbi jest to,
Edziu, weź i wyjdź, proszę cię.
ale jest to oryginał. Nie święcone nic.
I nie chińskie, Edziu, i nie chińskie jak w Polsce.
A?
Tak, w Polsce nawet kokosy są podrabiane.
Podrabiane, tak? <laughs> Kolorem czy smakiem?
Całe.
No i gdzie jest to do mnie?
A już żeśmy wypili, bo
Leśne.
Yy, żeśmy lecili, tak jest, przydajemy się.
No, co za jaja?
No to po co mnie wołałeś?
Wołaliśmy cię, jak jeszcze było.
Rysiu.
Nie. No ja chciałem tylko spróbować.
Nie, słuchaj, ja ci mam całe.
Proszę bardzo, no, no. I, i ani, ani mi się masz więcej.
Dwa łyki tylko, pamiętaj.
Ale jest oryginalny. Nie ma soli, nie ma cukru.
Jest takie, jak mówiłem. No. Ja kiedyś psu dupę obmyłem, przez nieuwagę próbowałem wypić.
Tej wody, tak?
Tak, bo zapomniałem po prostu.
Aha, no tak.
Było idealnie to samo.
A okej, okej.
Dziękuję bardzo, spróbowałem.
Dziękujemy, na razie.
Tak, to jak mówiłem, w smaku to jest tak, jakby pił wodę.
Temu panu już dziękujemy.
Jakby pił wodę.
Myślałem, że Edek jest najgorszy tutaj, ale widzę, że chyba się pomyliłem.
Nie pierwszy raz tyle.
Nie pierwszy raz się pomyliłem, tak.
Tak jak wam to nie obrana.
Loke siraŋ ta ye sijula kiliŋ.
Powiem wam, że naprawdę smakuje niesamowicie. Myślę, że dużo lepiej niż te, które są u nas w Carrefourze. No.
A ten chłopaczek to co, tutaj mieszka?
On tu ogarnia mi jakieś techniczne sprawy.
A to już jest puste, to dopiero taki no to widziałem parę jak zostało.
Tak.
Wczoraj płakałeś, że było mało.
Wczoraj płakałem, że było mało, a dzisiaj płak...
A dzisiaj, że już zaczyna, że jest dużo.
<laughs>
Jutro będzie tak jak wczoraj. Yy, nie mam tego widelca.
Ojej, co ja tu robię? Na temat jedzenia?
No to
Ja chciałem, chciałem zapytać ogólnie i mamy już teraz kawałek za sobą. Jak wrażenia? Tu kolega chciał się bardzo wywnętrzyć, no zapraszamy.
Dobra, dobra.
<laughs>
I to chyba wystarczy.
Okej. <laughs>